Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym króciutkim shorcie będę testować coś, czego jeszcze nie robiłem w tym sezonie, czyli patrzcie, mam iglicę zwykłą i chcę zobaczyć, co się stanie, jak, czy mogę nią walnąć Astro, to znaczy super, super, krypto, da się, patrzcie! 200 obrażeń, myślałem, że więcej zada, ale da się walnąć tą iglicę. Fajne. Czy jakbym miał chyba 4 przysmaki, to bym go zabił. Jestem do końca pewien. O, przysmak krypto. No teraz to już tak raczej się nie przyda. Ale fajny. Wow! Przysmak krypto, przysmak krypto. 4 przysmaki. Nie da się 4? A da się, a na 2 sloty. Dobra, biorę. Będziemy testować za chwilę na przeciwnikach. Albo na drugiej iglicy. <laughs> No i witam po sekundowej przerwie i patrzcie na to. Mam 4 przysmaki krypto. Wywalę wszystkie. I... Kurczę, zabrakło. Ach, prawie. Prawie się udało tą iglicę zniszczyć. No niestety, nie można mieć wszystkiego, czyli to takie rozwalanie iglicy krypto wcale nie jest takie super hiper, bo no brakuje obrażeń. Mam nadzieję, że shorcik wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie lajka, komentarz, suba z dzwonem, serduszko, cokolwiek, gdziekolwiek to oglądacie. Zapraszam was serdecznie na Discorda WazziGaming. A jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, to przypominam również o możliwości wsparcia kodem WazziGaming w sklepie, nic was to nie kosztuje, a zawsze temu kanałowi jakoś to pomaga. Do zobaczenia w kolejnych shorcikach. Na razie, hej!